Słuchajcie, na sali plenarnej trwa debata, czy smartfony będą dostępne dla dzieci w szkołach. Co o tym myślicie? Wysłuchajcie też mojego wystąpienia, bo ja jasno przedstawiłem swoje stanowisko, jak to powinno wyglądać. Czy telefony wpływają na psychikę, psychikę dzieci? Oczywiście, że wpływają. Czy przeszkadzają im w nauce? Oczywiście, że przeszkadzają im w nauce. Dzisiaj rozmawiamy tylko o takim drobiazgu, czyli o tym, czy telefony komórkowe mają być dostępne w szkole, czy nie. W Chinach dzieci poniżej osiemnastego roku życia mają ograniczony dostęp do internetu między godziną dwudziestą drugą a szóstą rano. W Chinach do piętnastego roku życia mogą korzystać z telefonów tylko przez jedną godzinę, a między piętnastym a osiemnastym rokiem życia przez dwie godziny. W Chinach matematyka tygodniowo to jest piętnaście godzin, w Polsce cztery do sześciu godzin. Na tym się skupmy, a nie rozmawiajmy o rzeczach oczywistych, że czy telefony komórkowe powinny być w szkole. Oczywiście, że nie powinny. Dziękuję.